Przed Tobą ekscytująca przygoda i pewnie duże wyzwanie. Napisanie pracy dyplomowej. Dla wielu studentów trudnym momentem jest wymyślenie tytułu pracy. I tym etapem się dziś zajmiemy. Dużo zależy od Twojego podejścia i nastawienia do pracy. Pamiętaj, że praca dyplomowa to zwieńczenie całych studiów, czyli kilku lat Twoich doświadczeń, odkryć małych i dużych. Możesz napisać pracę, z której będziesz dumny, a prawie na pewno dumni z Ciebie będą Twoi rodzice, pod warunkiem, że ją napiszesz. Obrona pracy dyplomowej i zdobycie tytułu to zawsze wzruszający moment dla rodziny. Emocje rodziców na absolutorium bezcenne. Ale żeby tego doświadczyć, musisz ten projekt skończyć. Żeby skończyć, trzeba zacząć. Na pewno w czasie całych studiów były przedmioty, które Cię inspirowały i ciekawiły, i takie, które niespecjalnie Cię interesowały. Wybierając temat pracy, pamiętaj, że to Twoja praca i najważniejsze, żeby tematyka była dla Ciebie wciągająca. Pomyśl o tym, w jakim kierunku chcesz się rozwijać, jaką wiedzę chcesz dodatkowo zdobyć, jakie doświadczenia będą dla Ciebie przydatne w przyszłości. Szkoda roku lub więcej Twojego życia na coś, co Cię w ogóle nie kręci. Powiedzmy sobie szczerze, pisanie pracy jest trudne, często frustrujące i potrzeba wytrwałości i zaangażowania, żeby ten proces zakończyć sukcesem. Ale o wiele łatwiej to zrobić, jeśli temat, który wybrałeś, jest Ci bliski. Zabierzmy się zatem do pracy. Prace dyplomowe mogą mieć charakter praktyczny, konkretnych projektów, które mogą być wdrożone w organizacjach lub wprowadzone na rynek. Idealnym przykładem takiej pracy są prace inżynierskie. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, by również prace licencjackie czy nawet magisterskie były pracami projektowymi. Z drugiej strony praca dyplomowa może być pracą badawczą. Wymaga ona innego podejścia, opiera się na analizie istniejącej sytuacji, a następnie twórczym jej rozwinięciu z wykorzystaniem metod badawczych, np. badań ilościowych czy jakościowych, które weryfikują dane zagadnienie. Z konkretnymi metodami badawczymi i ich zastosowaniem możesz się zapoznać w dalszych częściach kursu. Ale niezależnie od rodzaju pracy, schemat tworzenia tematu może być podobny i ujęty w trzech strategiach. Po pierwsze, temat może być bardzo prosty, a jego uszczegółowienie pojawi się we wstępie. Po drugie, temat może być problemowy, skoncentrowany na jakimś konkretnym aspekcie. Po trzecie, temat może być ujęty w bardzo precyzyjny i szczegółowy sposób, ale pamiętaj, że nie może być on przesadnie długi. Teraz do konkretów.
Zacznijmy od najprostszej strategii. W tym przypadku temat składa się jedynie z dwóch członów. Jeden z nich dotyczy osadzenia w konkretnej wiedzy, koncepcji, modelu teoretycznym. Na przykład model biznesowy, percepcja wizualna, aplikacja mobilna, koncepcja coachingu czy event marketing. Wiedza, koncepcja czy model teoretyczny, do którego będziesz się odwoływał, zależy od rodzaju i kierunku studiów. Drugi człon tytułu odnosi się do konkretnego rynku, branży, organizacji czy obszaru. Na przykład możemy mówić o kontekście grafiki reklamowej. Możemy mówić o rynku usług finansowych, o firmach rodzinnych albo wspieraniu procesów decyzyjnych. Zobacz, co może powstać z połączenia obu tych obszarów. Na przykład możemy mówić o percepcji wizualnej w grafice reklamowej, o modelu biznesowym w firmach rodzinnych, o event marketingu na rynku usług finansowych, natomiast wspieranie procesów decyzyjnych może pasować zarówno do aplikacji mobilnej, jak i koncepcji coachingu. Schemat jest na tyle prosty, że pozwala na swobodne łączenie wiedzy z różnymi obszarami. Druga strategia formułowania tematów pracy jest nieco bardziej ambitna i pozwala na ujęcie tematu w bardziej problemowy sposób. W tym celu wykorzystujemy określenia precyzujące cel Twojej pracy. Zobacz, jak zmienia się tytuł pracy w zależności od kontekstu. Przydatne mogą być takie sformułowania jak czynniki determinujące, analiza bezpieczeństwa, proces tworzenia, przesłanki stosowania, szanse i zagrożenia, możliwości i ograniczenia oraz znaczenie. W tym przypadku też możesz dowolnie łączyć te trzy elementy. Czyli możemy mieć na przykład czynniki determinujące model biznesowy w firmach rodzinnych, ale możemy mieć także szanse i zagrożenia modelu biznesowego w firmach rodzinnych. Do percepcji wizualnej w grafice reklamowej może pasować proces tworzenia albo kontekst znaczenia percepcji wizualnej w grafice reklamowej.
Koncepcja coachingu we wspieraniu procesów decyzyjnych może dobrze współgrać z przesłankami stosowania, ale również z możliwościami i ograniczeniami. Ta metoda pozwala na problemowe zdefiniowanie tematu pracy. Musisz pamiętać tylko o tym, że powinieneś odwołać się do jakiejś koncepcji, którą chcesz wykorzystać, czy teorii, którą chcesz wykorzystać w pracy, o kontekście oraz o problemowym podejściu do tematu. I ostatni element, który możesz uwzględnić w tytule pracy, to dodanie metody, którą chcesz wykorzystać. Może to być na przykład analiza case study czy analiza porównawcza. W tym przypadku możesz na przykład analizę case study dołożyć do tytułu, który ostatecznie będzie brzmiał Czynniki determinujące model biznesowy w firmach rodzinnych, analiza case study. Analiza porównawcza pasowałaby nam do przesłanek stosowania event marketingu na rynku usług finansowych. Natomiast również w tej części możesz tą analizę próbować dodać do różnych tematów. Zwróć uwagę, że uwzględnienie w tytule metody znacznie go wydłuża, więc zastanów się i skonsultuj ze swoim promotorem, czy taka wersja tytułu będzie do zaakceptowania. Dobry tytuł powinien być precyzyjny, prezentować treść i ogólny zakres pracy. Po jego przeczytaniu nie powinno być wątpliwości, czego praca dotyczy. Po drugie, dobrze, jeśli tytuł jest problemowy. Ułatwi to Tobie formułowanie wniosków w zakończeniu pracy. Koncentracja na konkretnym problemie dotyczącym wybranego rynku czy obszaru pozwala na skupienie się na najważniejszych aspektach teoretycznych i badawczych w pracy. Ponadto temat powinien być krótki. Zbyt długi temat jest często niejasny i niezrozumiały. To o co w końcu w tej pracy chodzi? Wiemy już, jaki tytuł powinien być, ale często powstają tytuły, które są zbyt krótkie albo zbyt ogólne. Tytuł Aplikacja mobilna jest takim przykładem. Należałoby uściślić zastosowanie aplikacji oraz wskazać konkretny rynek lub odbiorców, dla których może być ona przeznaczona. Jeszcze raz rzućmy okiem, jak można byłoby go zmienić. Aplikacja mobilna do wspierania procesów decyzyjnych. Innym przykładem może być tytuł Model biznesowy. Temat jest tak obszerny, że może to być Tytuł kilkusetstronicowej książki. Należałoby go zawęzić i doprecyzować. W przeciwnym razie możesz mieć problem z koncentracją na tym, o czym chcesz pisać. Będziesz miał zbyt wiele materiałów źródłowych i trudno będzie Ci się zagłębić w temat. Ok, jak można byłoby go zmienić? Model biznesowy w firmach rodzinnych. Niepoprawny tytuł może też być zbyt długi i skomplikowany, przez co zupełnie niezrozumiały i trudny w pisaniu. Na przykład strategiczna gra komputerowa w rzucie izometrycznym angażująca wielu graczy sieciowych, wykorzystująca bezpieczny protokół internetowy oraz uwzględniające najnowsze algorytmy uwierzytelniające użytkowników online. No, teraz mamy wyzwanie. Jak z tego monstrum stworzyć dobry tytuł? Zastanów się najpierw, co jest najistotniejszą częścią tytułu. Skup się na najważniejszym aspekcie pracy. W tym przypadku będzie to strategiczna gra. Ale taki tytuł jest zbyt ogólny. Istotne dla pracy jest jeszcze dodanie kontekstu sieciowego oraz duża liczba jednoczesnych użytkowników, co w branży określane jest terminem MMOG, Massively Multiplayer Online Game. Ewentualnym dodatkiem mógłby być tytuł gry. I tak mamy strategiczna gra sieciowa MMOG Climate Survival. Pozostałe elementy ujęte w pierwotnym tytule, choć ważne, należałoby ująć i wyjaśnić we wstępie pracy. To teraz podsumujmy nasze spotkanie. Trzy najważniejsze rzeczy, o których musisz pamiętać. Po pierwsze, zastanów się, czy Twoja praca ma mieć charakter praktyczny czy badawczy. Przejrzyj dostępną literaturę przedmiotu, aby znaleźć obszar wiedzy, który chcesz pogłębić. Skup się na najbliższej Ci tematyce, co automatycznie ograniczy obszar Twoich poszukiwań. Łatwiej będzie Ci się skupić na jakimś konkretnym zagadnieniu niż całej wiedzy z danej dziedziny. Na końcu wybierz rynek, który będziesz analizował w kontekście wiedzy lub narzędzia, które wykorzystasz w tworzeniu praktycznych rozwiązań. Teraz już tylko pomyśl o tym, czy chcesz dodatkowo ująć w tytule problem, na przykład szanse i zagrożenia, przesłanki czy proces tworzenia. Pamiętaj, zawsze skonsultuj temat pracy z promotorem. Z własnego doświadczenia wiem, że dobrze jest przyjść do promotora z przynajmniej trzema gotowymi koncepcjami tematu pracy do dyskusji. Wtedy wspólnie można ustalić, który z nich jest najlepszy. W załączonym do lekcji pliku PDF znajdziesz przykłady poprawnie sformułowanych tematów, które mogą Cię zainspirować. Teraz nie szukaj już wymówek, tylko zabierz się do pracy. Temat to pierwszy krok do sukcesu.
Koniec. Udało się. A ty już to nagrywasz? No, no, no. Ale to mi pomaga, jak mi machasz, wiesz? Bo to już są konkrety. Bo zabieramy się do pracy, nie? Ja myślałam, że to jest cały czas próba. To jeszcze raz, dobra.